Widzimy te maseczki, co spowodowały. Spowodowały rozłam, tak? Kłótnie, nienawiść, zawiść. A teraz się walają po ulicach. Tu jeszcze raz pokażę ten cmentarz z tej strony. No to właśnie wjeżdżamy na ten cmentarz. I się nic nie dzieje. Nic się nie dzieje. Bądźmy wśród żywych. Nie umarłych, lecz żywych. Bóg jest Bogiem żywym, nie umarłym. Idźmy do takich osób, które widzimy się poruszają, chcą poruszać się. Ja się zapytam, czy można pomóc siostrze. Nie chodźmy po trupach, bo trup nic nie zrobi. Nie mamy. Goedemorgen. Helpen voor jou?
Hè?
Helpen voor jou? Help.
Geld?
Help. Help.
Help? Nee.
Nee? Jij alleen?
Is oefening.
Oefening. Jij met God, hè? Met vader.
Ja.
Helpen voor jou.
Ik moet mijn been weer gebruiken, mijn knie.
Ojej, okej.
Die is gebroken.
Gebroken, hè?
Ja.
Złamała nogę i musi trenować.
Oefenen zo. Maar het is wel zwaar. Ja, het is wel moeilijk. Maar
Moeilijk. A nee. Help of niet? Nee?
Is Is heel lief aangeboden, maar
Oké. Oké. Dankjewel.
het gaat heel langzaam. Maar dat
Oké. Ja. Succes. Verder. Groetjes, familie. Doei.
Doei.
No, się zapytałem, czy można pomóc. Ona mówi, że złamała nogę i musi ćwiczyć właśnie w ten sposób, żeby uruchomić trochę tą nogę, by no, rehabilitować, tak, rehabilitacja. Cieszy mnie to, gdyż powinniśmy właśnie przyjść do takich osób i pomagać, wspierać dobrym słowem. Morgen! Rzetelnością, prawdą. To jest właśnie łączenie w naszym Ojcu Królu Chrystusie Emanuelu.
Zostawmy te telewizory, radia, wyjdźmy na spacer. Goedemorgen! Żeby nie przeciążać naszego umysłu jakimiś obostrzeniami, które zniewalają. My jesteśmy tą prawdą, drogą, życiem. Umacniać się i każdy wie, jak postępywać. By nie chodzić jedny za drugim. My idziemy za Chrystusem, naszym Ojcem, bo kto się słucha człowieka, ten może ulec rozczarowaniu, zniewoleniu czy uwięzieniu. W Chrystusie mamy wolność i bądźmy doskonali w Jego prawdzie, sprawiedliwości, miłości.